Hej, siemacie ludzie, z tej strony esu, witam was w kolejnym odcinku w Zagrajmy w Dishonored. W tym odcinku jesteśmy w kanałach pełnych żuli i szczurów. Tak, w ostatnim odcinku skończyliśmy właśnie tutaj, tu jest plaga szczurów, które aż po prostu jęczą, żeby tylko dostać kąsek e, takiego menela, dlatego weźmiemy sobie typa. I cóż, musimy otworzyć prawdopodobnie ten zawór i dać na pożarcie truposza. Żryjcie. A, średnio zadziałało. Dobra, to może w taki sposób. O, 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 o. No kurde, słuchajcie, coś jest nie tak. O, o, Jesus. Dobra. Błagam, jedzcie go wolniej, jedzcie go wolniej. Aaaa! Zamknij się, zamknij się, bramo. Dobra, nieważne, nieważne, nieważne. Okej.
Attention Dunwall citizens. The assassin Corvo, responsible for the murder of our fair Empress and the disappearance of Lady Emily, heir to the throne, has temporarily escaped state custody.
O, mówią o mnie.
Any evidence as to his whereabouts must be delivered to the City Watch at once.
No spoko. Czyli nas szukają. O, jest pieczony szczur. E, sakiewka. O, proszę bardzo, monety. Dobra, to co? Wchodzimy wyżej. Wchodzenie rodem z Dark Messiah. Ale okej, teraz spokojnie, spokojnie, spokojnie. Ktoś może zawsze być na górze. Nikogo nie ma na górze. Kurna. To było ciekawe. Wziąłem drut miedziany i przyszła mi kasa. To tak jakby koleś miał przenośny skup złomu przy sobie. Okej. Przeszukujmy dalej teren. To są butelki. To jest prawdopodobne. No i teraz właśnie nie wiem, gdzie iść. Nie wiem, gdzie iść. Nie wiem kompletnie, gdzie iść, ale to coś jest. Linka aktywująca. O, to było genialne. <laughs> Uruchom. <laughs> Po twarzy. Dobra, pójdziemy sobie tędy. O kuźwa, nie, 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 nie. Może da się to przeskoczyć, słuchajcie. Mm.
Butelka.
A, butelka. No to Af mi właśnie podpowiedział, <laughs> że butelka. A, o, no tak. W zasadzie rację, czemu o tym nie pomyślałem? <laughs> Miotacz pocisków? Ograb. Bełt zapalający. No proszę. Do kuszy.
Dobra. Szkoda, że zjadłem te rzeczy tutaj. Nie, są jeszcze, super. Drut miedziany, a się najem. <laughs> Okej. Dobra, słuchajcie, idziemy dalej. Czy tam ktoś jest? To jest trup. Aha, ukryte zapasy, spoko. W zasadzie ja potrzebuję jeszcze puszki pasztetu. Okej. No dobra, widzę, że wszystko tutaj chyba przeszukałem. Ograb. Spieprzaj. Kurde, koleś ma niezłą parę w łapach, skoro rzuca typami na dwa metry. Dobra, tu jest jakiś kolejny, sakiewka. A, menel, zobaczcie, jest butelka. Do Lorda Protektora. Witaj, kurwo. Czy powinienem rzec, Lordzie Protektorze, jak byłeś znany, zanim ten tytuł został ci niesłusznie odebrany? Jakie rymy. <laughs> Jesteśmy sługami cesarstwa prawdziwej cesarzowej. Weź tę broń. Zbudowałem z najlepszych materiałów. I spotkaj się z naszym człowiekiem Samuelem. Coś mi się wydaje, że ten Samuel to będzie jakiś murzyn, bo zwykle tak mi się kojarzy to imię. Mamy ten sam cel. Ciekawe jaki cel. Czy to jest kusza? Tak. Welcome. Helos. No dobra, to mamy cichą broń idealną na apokalipsę zombie.
Mhm.
Popisy, popisy. No spoko. Ja chcę przeczytać samouczek. Jak używać kuszy? Aha, okej, dobra. Spoko. O! Skróty klawiszowe lub mocy, biorąc ten obiekt na kole i naciskając dowolny klawisz. Spoko. Uwaga. Kusza. Kusza usypiająca. Bełt zapalający, zwykły pocisk. To jest pistolet. Weźmiemy sobie, słuchajcie, usypiającą. Nie, zapomniałem, że R się pije. Eliksira nie przeładowuje kuszę. Esencja szaleju. A, to ciekawe. Ktoś tu oszalał. Dobra. Słuchajcie, kontynuujemy naszą podróż po kanałach. Linka, linka. Wracamy się po butelkę. <laughs> Żulu pożycz. Oddam. A w zasadzie mam nawet lepszy pomysł. Rzucę żulem.
Kurna. I tak oberwałem. Spieprzę. Ale to było fajne. Fajna jest ta wyrzutnia. Działka Jelly'ego. Jelly, na wypadek gdybyś był za głupi, aby zapamiętać, zajrzyj do swojej whisky, by znaleźć odpowiedź. Whisky, łapiesz? Jeśli chcesz swoją działkę, rozgryziesz to. Jeśli nie, wrócę po nią w następnym miesiącu. Whisky, tak? Zamek szyfrowy. Wymagany szyfr. A to ciekawe. Czy nie mogę tym kluczem tego otworzyć? Ja oczywiście sorry, że jest tak ciemno, no ale kanały. Geret. Miotacz pocisków ograbiamy. Z miedzi, raczej z bełtów zapalających. Wygląda jak, nie wiem, domek dla lalek.
Tylko tamtą butelkę.
Co z butelką?
Tam koło tego żula była butelka, może tam rozbij ją.
A po co butelka? Aha, to whisky, tak?
Tak. Rozbiję, może w niej szyby.
Nie, to nie jest butelka, to ten jest yy, gaz.
Nie tam. Tam, gdzie był żul.
Dobra, wrócę.
Jest.
He won't get past me, sir.
O, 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 coś tu jest.
Do you know who we're hunting here? Don't try to take him out alone.
Są pode mną.
But what if no one from the squad is around?
Ciekawe, czy bym trafił. Nie, nie chcę go usypiać.
Then try to make a lot of noise when you die. Knock something over if you can.
Bastard.
Jak się odkłada? Okej, spoko. Właśnie nie chciałem jej zbić, tak się troszkę bałem, że ją...
Smells like a dead Weeper in here.
Dead Reaper. Wygląda jak jajka, aczkolwiek... Tu gdzieś powinna być ta butelka. Albo cokolwiek. No dobra, wracam po nią. Ona była gdzieś na dole, nie? Okej. Tu?
Mhm. Mhm.
Tu?
Mhm.
Tu?
Mhm.
Przy żulu?
Dalej. Przy żulu, ale tam, gdzie leżał żul.
Aha, ale ja w zasadzie wziąłem tą butelkę, wiesz?
Ale rozbij ją.
Taką?
No nie wiesz, może to nie ma kogo. Nie.
Wiesz co, nie wiem, bo wziąłem jakoś tu... A, jest, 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 jest. Ale nic tam nie było. Ale to na stówę było whisky. W ogóle czemu to są ubrania? Poprasowane koszule. A to jest najlepsze, kurde. Mamy bohatera, który tutaj dostał właśnie suplę. Wziął tylko kuszę.
To po co mu ubrania?
No nie wiem, żeby... Nie wiem, nie śmierdział. Zresztą co to? Kurde. Przecież to steampunk.
Zjebawszy się do wody. Wybacz to. A właśnie. Save, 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 save. Dziękuję. Chyba znalazłem whisky.
Probably is. They come here to die sometimes in the dark. Just slip into the water, don't come out.
Rzuć w niego butelką.
No właśnie, ale jeśli jest tam dwóch...
To sobie poradzisz. No weź, będzie fajnie.
Dobra. Na pewno... Jest whisky.
Wonder how deep it is.
A to jest dwóch.
I can't see the bottom.
No poradzisz sobie.
No coś ty, przecież zaraz zaczną mnie atakować. O, śmierć z góra, to ciekawe. Spadnij na wroga z wysokości, naciśnij to, aby zadać mu śmierć z góry. Nie odniesiesz żadnych obrażeń. Dobra. W takim razie zrobię w ten sposób. Spoko, ten sobie poszedł, więc nawet lepiej. Gdzie jest ten drugi fiut? No na pewno się tak wychylam. <laughs> Dobra, słuchajcie, nie widzę, ale spróbuję go trafić tutaj. Incoming! <laughs> I co, i co, i co, i co? I co? Do wody, śmieciu. To mi się podobało, to była fajna akcja. O Boże, ile żarcia. Okej, to skradamy się dalej.
Stupid goddamn.
Kurde, on robi hałas. <laughs> Jaki koleś. Tutaj nikogo nie ma, jest Samuel, sto metrów dalej. Ciekawe, skąd my to wiemy. Okej, na stówę tu będzie koleś. Jest. O kurna, tam jest dwóch. Nie, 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 stary, nie, nie, nie możesz mnie tutaj zobaczyć. F pięć. Czy on miał psa? Nie, to szczury. Mm. Dobrze, to nie jest najlepszy pomysł. Zrobimy sobie tak. Zwykły bełt. W zasadzie może ich nie zabijać. W końcu jestem zajebistym asasynem. Ale może mają jakieś suple na dole. Jakieś ciekawe rzeczy. Bo jeśli jest tu więcej niż ich dwóch, to ja sobie nie poradzę. Potrzebuję ciche, cichego zabójstwa.
O kurna, zobaczy mnie.
Did you hear Morris was dragged off by the overseers for some black magic nonsense?
Nie, dobra, nie będę ich atakował. Nie chcę ryzykować. Okej, tu jest jakiś... O kuźwa, tu jest typek jeszcze. To jest trzeci, czy to ten sam? Trzech ich tu jest. Fuck. No to tym bardziej ich nie chcę atakować. Dobra, ziomal, nie patrz. Pi. Cicho, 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 przestań lecieć. O, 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 nie, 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 o nie, o nie, o nie, o nie. Dobra, najwyżej w niego strzelę. Hehe. Ciekawe, czy tamci usłyszeli. Chyba nie. Tak cicho wpadł do wody. <laughs> Dobrze, nie usłyszeli. Tym lepiej dla mnie. Pusta butelka, esencja szaleju. To jakiś koleś, nie wiem, ale strasznie lubię ich wrzucać tutaj do wody. No, przynajmniej się pod nim eliksir uzdrawiający krył. Kontynuujemy. Samuel L. Jackson. Aha, i w opcjach ustawiłem sobie kamerę śmierci na bardzo częstą. Czyli bardzo często będą różne przybliżenia i inne takie finishery, ponieważ ja lubię takie rzeczy. A usłyszałem pociąg. A cóż to jest? Cóż to jest? Dobra, idziemy dalej.
Attention Dunwall citizens, the assassin Corvo, responsible for the murder of our fair Empress and the disappearance of Lady Emily, heir to the throne, has temporarily escaped state custody.
Było, było, było. Schowam się w śmietniku.
Any evidence as to his whereabouts must be delivered to the City Watch at once.
Mmm. Nikt tam nie idzie? Spoko, trochę na nerwach tutaj jestem. W zasadzie jakim cudem ten koleś tutaj się wczołgał? Okej, górą się chyba nie da pójść. Da się, oczywiście, że się da pójść górą. To się wszędzie da pójść. Ale... Nieźle, kurde, zasuwa po prostu na kucakach. A, i to jest Samuel. To może Bełta.
Corvo, over here. Quickly, I'm a friend. I'm Samuel, and I work for some good people who want very much to meet you.
To nie Murzyn.
They said you'd come out here. I can still hardly believe it.
<laughs> Spoko.
I'll take you to meet them. Just down the river from here.
Dobrze, starcza. Starcza. No dobra, udało nam się. Zniesławiony. Zabici nieprzyjaciele, zabici przyjaciele. Zero alarmów, znalezione martwe lub nieprzytomne osoby. Znaleź-, o, znalazłem o wiele więcej martwych osób niż jeden. Ogólny poziom chaosu niski. Mam w tyłku chaos. Duch nigdy nie wykryty. Nie udało mi się, nie udało mi się. Tutaj wszystko było zero i tylko połowę monet udało mi się znaleźć. pięćset na tysiąc. Nie, nie będę rozgrywał ponownie misji. Twoi nowi sprzymierzeńcy chcą się podzielić planami z tobą. Spotkaj się wewnętrznym kręgiem lojalistów, aby dowiedzieć się, co planują. No dobrze, zaczniemy sobie jeszcze to w tym odcinku, już tak na koniec. O matko, jaki piękny steampunk.
This is the Hound Pits pub, closed for business. Half the district marked off as dead from the plague. We're right under the Lord Regent's nose, and he don't know a thing.
Spoko, ciekawe, czy na łódkę mają na parę.
Of course, if anyone finds out what we're up to, the Watch will break in with swords drawn.
Fajne, fajne.
And now that you've escaped, the Lord Regent's going to be tearing the city apart.
Tu jest jakiś Lord Regent, który jest bardzo zły.
I'll take you up to meet Admiral Havelock and the rest of the Loyalists.
Houndpits.
The Admiral's a man to be reckoned with. If anyone can help you find that missing girl, Lady Emily, and clear your name, he can.
Boże, ta woda jest po prostu zasrana. Zasikana albo to i to. Okej, Pub Hound Pits. Spoko. To ja się rozejrzę. Zobaczmy wskazówki misji, żeby nic nie spieprzyć. To oczywiście podziemny ruch oporu, Lord Regent. Hmm, normalka. Obiekty misji, nic do pokazania. Żadnej mapki, spotkaj się z lojalistami w barze. Fajni sprzymierzeńcy, nie ufam im. Spójrzcie na ich twarze. Okej. Nic nie ma. Może wybiorę jakąś inną drogę? Ta gra wygląda dość dziwnie w takim jasnym dniu dnia. Jasnym co? <laughs> Jasnym świetle dnia. <laughs>
Jest dniu dnia.
Dniu dnia. Buja. Oczywiście jak typowy gracz muszę wszystko przeszukać, zanim udam się. The Outsider walks among us. The Outlander, what do you want? Nie, wiecie co, tu chyba nic nie ma.
I expect they're hard at work in there.
Spoko, stary.
Best join them. They'll help you get whoever really killed the Empress.
Okej.
I'm sure the Admiral is anxious to meet you.
No to wchodzimy.
It wasn't easy getting you here.
So it's starting over.
Czołem waszmością!
We found our man. Even after six months in Coldridge Prison, he slipped out.
Grabić, grabić, grabić i rabować, grabić i rabować.
Right.
Czy to tu?
He was the personal bodyguard.
Hello? <laughs> Dobra, nie, nie, nie. A proszę, przetworzony tran, albo tron? Tran? Tran. Spoko. Nie wiem, po co ja to zbieram. Mam nadzieję, że to nie jest przysmak naszego bohatera. Klucz do kanału Starego Portu. No klucza nie mam, ale co z tego, że jesteśmy zajebistym złodziejem, skoro nie umiemy otwierać zamków?
Or in the well.
Nie?
It's a fair point, as always.
No, nawet A się zgadza.
I'm looking forward to meeting you.
Okej, to może na górze? Jak po chamsku wbijam tutaj. Ho! Odtwarzacz autografów, o proszę.
My furnishings have been installed at last, with no small amount of complaining by that antiquated boat.
A, audiografów, a nie autografów.
The others have no idea what it's like to suffer as I have.
Coś jest swoim uchem.
Speaking of which, Wallace, please breathe two bottles of Dunwall Red, never mind which, and fetch a clean glass. <sighs> Well, I'll begin again tomorrow.
No spoko, ciekawy audiograf, ciekawe jak działa. Wygląda bardzo dziwnie. Dobra, przeszukajmy te pomieszczenia i po prostu skończymy odcinek przeszukując je. O, nie, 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 dziękuję.
Log entry one four. It seems we have moved to a new phase. Martin's improvisations have borne fruit. The former guard has been freed and is en route to the staging location.
A to ten pierwszy. Chciałbym to przeczytać, ale przeczytałbym to tak naprawdę poza let's playem.
Pendleton's voting bloc and my military connection.
O, to można przeczytać. By ukryć, aha, okej. Okay. Gdybym znalazł sposób na ich marynek, do, do, no, wrócimy do Korby. Czy faktycznie zdoła uciec z Coldridge? A jeśli tak, to przestanie się tutaj. Osoba, osobiście daję mu szansę jak jeden do pięciu, czyli dał nam w zasadzie dwadzieścia procent szans na to, że nam się uda.
All we've lacked has been the ability to reject lethal force and control the
And stay loyal.
A to się kuźwa zdziwi.
man previously inaccessible. Ah, to the point, we need a man who can kill the bastards for us.
Jezu. Hello?
My, you
Gruszka.
Capable of that, without having.
must be Corvo.
And
I am Lydia, at your service.
saw.
Your room is upstairs and ready.
Switch.
When they told me who it was, well, I thought you'd be older, like the Admiral.
O.
Moneta w tym. To jest dziwne, bo on niby nie pije. On niby pije, ale tak naprawdę nie pije, bo odkręca tylko tą wodę. Te powieści sobie przeczytam ewentualnie poza nagraniami. Prawdopodobnie są nudne, ale no nie oceniam. Dobrze, słuchajcie, e, skończymy po prostu tutaj w tych e, pokojach. Tutaj w zasadzie w tej fabryce. Na górę pójdziemy w kolejnym odcinku.
River traffic is forbidden from landing in the distillery district due to risk of infectious contact.
I tyle.
Violators will be taken to the flooded district for treatment and rehabilitation.
Okej. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Zapraszam serdecznie do subowania, do komentowania, dodawania kciuka, jeśli wam się faktycznie podobało. Oczywiście, jeśli macie jakieś sugestie, czy cokolwiek o zioło lecznicze, to e, oczekuję, że będziecie komentować, czy może macie jakieś rady dotyczące tej gry. Okej, do zobaczenia. Trzymajcie się ludzie. Hej, na razie.